Porozmawiamy sobie dzisiaj o przeszukiwaniu baz danych przy pomocy dużych modeli językowych i na początku zaczniemy może trochę abstrakcyjnie od pytania dlaczego i śpieszę z odpowiedzią, chodzi o interfejs. I tak możemy sobie podzielić, wyróżnić w zasadzie dwa typy interfejsu, deterministyczny i probabilistyczny, czy też generatywny. I jeśli chodzi o paradygmat deterministyczny, no to interfejs jest przewidywalny dla danych wejściowych, dla konkretnych danych wejściowych. Możemy łatwo przewidzieć, jakie będą dane wyjściowe. No, w przypadku interfejsu probabilistycznego za każdym razem a, będzie na wyjściu coś innego. Nie spodziewamy się a, żadnych, um, nie, nie spodziewamy się takiego samego outputu. No i tak jeśli chodzi o deterministyczny interfejs użytkownika, no to ma z góry zdefiniowany interfejs. Jakby deweloper, który tworzy taki interfejs, z góry modeluje go pod konkretną intencję użytkownika. Jest ograniczona ilość akcji do wykonania w takim interfejsie. No i przykładem takiego interfejsu są wszelkiego rodzaju dashboardy, na przykład w jakichś usługach cloudowych, ale także statyczne strony internetowe, na przykład strona konferencji M L in kropka P L, na którą Was serdecznie zapraszam. A jeśli chodzi o generatywny interfejs użytkownika, no to jest on bardziej ogólny, najczęściej tekstowy, ale no tutaj jakby modalności są różne. A nie mamy wprost zdefiniowanych akcji, które może wykonać użytkownik, a więc programiści nie, nie modelują stricte tego pod, pod jakąś konkretną intencję. Polegamy tu głównie na jakimś algorytmie, najczęściej opartym o uczenie maszynowe, a i takim przykładem są chociażby chatboty, najpopularniejszy ChatGPT, wyszukiwarki, Perplexity, albo nawet myślę, że w ten worek możemy wrzucić powiedzmy Google'a albo Binga. A, no i oczywiście mamy też mix, bo często się tak, tak, tak robi, że, że mieszamy probabilistyczny interfejs z deterministycznym, ponieważ część interfejsu bardzo łatwo zamodelować, jak na przykład ustawienia użytkownika. Dla każdego użytkownika są takie same, więc to jest deterministyczny interfejs. No ale jeśli chodzi na przykład o, o przeszukiwanie internetu i tak dalej, no to tu już mamy generatywny interfejs, no bo e, jakoś musimy tą intencję rozpoznać na podstawie e, zapytania mm, od naszego usera. E, ok, no i co chcemy zbudować? Chcemy zbudować e, interfejs generatywny, a, czyli takiego asystenta sztucznej inteligencji, powiedzmy dla pracownika sklepu spożywczego, e, który odpowiada na pytania pracowników na podstawie bazy danych przedsiębiorstwa, a, i chcemy użyć do tego modelu językowego, dużego modelu językowego.
Więc jak możecie się domyślić, będzie to interfejs stricte probabilistyczny. No i kolejne pytanie, które wam się może nasunąć, no to jak to zrobić? No i tak, zaczniemy od czegoś prostego. Możemy spróbować użyć samego modelu, czyli bierzemy sobie A P I modelu, dużego modelu językowego, no i pozwalamy użytkownikowi zadawać mu pytania i uzyskiwać od niego odpowiedzi. No jeśli chodzi o to podejście, no to jest ono dosyć ograniczone. Zależy ono stricte od wewnętrznej wiedzy modelu, która niekoniecznie pokrywa się z wiedzą domenową, która jest w danym przedsiębiorstwie. Tym samym jest niewiarygodny ze względu na dane treningowe oraz metodologię treningu, która jest często nieznana, jeśli mówimy o zamkniętych modelach, takich jak, takich jak OpenAI albo Anthropic. I tym samym występuje duże prawdopodobieństwo wystąpienia halucynacji, co czyni te modele w takim bardzo prostym setupie nieużytecznymi do tego naszego problemu. Więc może powinniśmy spróbować mądrzej. O, tutaj podlinkowałem taki, taką pracę naukową Retrieval Augmented Generation for Knowledge Intensive N L P Tasks. To jest dosyć stara praca naukowa, która została opracowana przez inżynierów z Mety i można ją tak podsumować, że, że dostęp do istotnych informacji w kontekście może istotnie pomóc modelowi w generowaniu bardziej szczegółowych odpowiedzi, a po jednoczes-, przy jednoczesnym zmniejszeniu halucynacji, czyli um, jeżeli um, pozwolimy, jeżeli przedstawimy modelowi jakieś um, dane, które są konkretnie związane z intencją użytkownika, no to będzie ten model performował lepiej, będzie zwracał lepsze rezultaty. No i tak przechodzimy płynnie do architektury bardzo popularnej, na pewno część z Was już o niej, jeśli nie wszyscy o niej słyszała, czyli R A G, Retrieval Augmented Generation. No i ten, ten nasz schemat się trochę skomplikował, doszły dwa komponenty, czyli mamy jakieś zewnętrzne źródło danych, najlepiej jakby to były dane przedsiębiorstwa, dla którego piszemy tego naszego chatbota, i retriever, czyli jakiś mechanizm wyszukiwania, który na podstawie pytania w języku naturalnym będzie zwracał nam um, konkretne um, przykłady, które, które będą jakkolwiek użyteczne dla modelu przy finalnej generacji odpowiedzi. Um, Ok, no i jeśli chodzi o samo wyszukiwanie, no to nie jest one unikalne dla tej architektury. <clears throat> Jest to podstawa wyszukiwarek, systemów rekomendacji, czy, czy też analizy logów i tak dalej.
Wiele algorytmów wyszukiwania opracowanych dla tych tradycyjnych systemów można zaaplikować w RAG-u. No i co najważniejsze, może być zastosowany do ustrukturyzowanych i nieustrukturyzowanych danych. No my na, przy tej prezentacji skupimy się oczywiście na danych ustrukturyzowanych, nie będziemy wchodzić w wyszukiwanie żadnych dokumentów, skupimy się głównie na, na bazach danych. No i tak, tak RAG dla danych tabelarycznych, czyli ustrukturyzowanych, wygląda tak, czyli jako, jako pamięć mamy relacyjną bazę danych i jako naszą wyszukiwarkę mamy taki mechanizm bardzo popularny text to S Q L połączony z S Q L Execution, czyli generujemy po prostu S Q L za pomocą modelu językowego i następnie ją wykonujemy na naszej bazie danych. W ten sposób dostajemy informacje, które zwracamy do modelu i model na podstawie tych danych i pytania od użytkownika generuje finalną odpowiedź, która powinna być akuratna i przydatna dla, dla użytkownika końcowego. No i jak taki text to S Q L wygląda? No to tutaj mamy przykład promptu. Trochę się słabo renderuje na tym rzutniku, ale to jeszcze są takie ramki, przynajmniej u mnie. Niemniej mamy dwie wiadomości, które definiujemy my jako programiści, czyli wiadomość systemowa, w której instruujemy model, jakie jest zadanie, które ma, które ma wykonać i później w, w naszym przypadku jest, jest to po prostu przekazanie mu kontekstu odnośnie bazy danych, czyli jakie tabele są dostępne i um, na podstawie tego kontekstu o, o schemie, na której operuje model, prosimy go o wygenerowanie S Q L-a na podstawie pytania, które jest dostarczone przez użytkownika. No i oczekujemy, że, że odpowiedź z modelu będzie, będzie poprawna i, i to zapytanie będziemy mogli wykonać na, na bazie danych. No jednak to rozwiązanie nie jest wolne od problemów i teraz przedstawię Wam takie najbardziej popularne problemy, które są z tym, związane z tym rozwiązaniem. Pierwszym jest błędna generacja zapytań S Q L-owych. Najwyższa, tutaj mamy wyniki z rankingu Berda, czyli dosyć, no, myślę, że najpopularniejszy open source'owy, podkreślam open source'owy benchmark na, na rynku. Dane z dzisiaj, najwyższa pozycja na rankingu BERT zapewnia tylko siedemdziesiąt dwa procent dokładności, a bazowy G P T cztery bez żadnego fine-tuningu osiąga pięćdziesiąt pięć procent na tym samym benchmarku. No ale nawet po optymalizacjach wyniki nie są satysfakcjonujące. System, który w siedemdziesięciu dwóch procentach przypadków jest w stanie od-, odpowiednio wygenerować zapytanie S Q L-owe, nie jest satysfakcjonujący. Może by się nadał, powiedzmy, jako taki asystent dewelopera bazodanowego, no bo taka osoba jest w stanie mm, poprawić wygenerowane zapytanie S Q L-owe, ale nie dla użytkownika końcowego, który chce mieć konkretne dane i te dane muszą być poprawne.
Kolejnym problemem jest brak wiedzy domenowej. Wiedza domenowa jest, jest dosyć problematycznym, o, jest dosyć problematyczna dla, dla L L M-ów. O, i na przykład jeśli mamy takie pytanie, kto może się ze mną zamienić w czwartek, pracownik sklepu może zadać takie pytanie, no to my nawet jako, jako ludzie mielibyśmy problem z odpowiedzią na takie pytanie, no bo na jakie cechy użytkownika powinniśmy patrzeć, biorąc pod uwagę, a czy, czy ktoś może z kim zmienić. Czy patrzymy po, po roku, po, po stażu w firmie, czy po umiejętnościach. No nie wiemy tego, to jest, to jest jakaś wiedza domenowa, która, której modele nie mają, tak out of the box po, po wytrenowaniu, co powoduje, że przy takim pytaniu po prostu z takim pytaniem sobie nie radzą. A oczywiście są mm, rozwiązania, jak, jak zaadresować ten problem. A możemy dostarczyć tę wiedzę a, przy, przy, z wykorzystaniem wektorowych baz danych i zanurzeń, no ale jest to jakby krok, o którym musimy pamiętać, bez tego modele sobie nie radzą, więc no jest to dosyć problematyczne. A kolejnym problemem jest ryzyko modyfikacji danych. Wiadomo, pracujemy na systemie, który ma wyszukiwać dane, czyli jest, jest to system do odczytu, ale no jeśli użytkownik zada, może nie tyle zada pytanie, co, co wyda komendę, żeby, żeby, żeby system zmodyfikował źródło danych, no to model bez, bez żadnego obudowania w guardrailsy, ani, ani jakieś filtrowanie, walidację nie jest, prawdopodobnie, prawdopodobnie wygeneruje zapytanie, które, które w jakiś sposób zmutuje nam, nam bazę danych i, i wykona akcję, której, której byśmy nie chcieli. I no, mając to na uwadze, powinniśmy zwrócić uwagę na to, jak skonfigurowane jest konto, za pomocą którego L L M wysyła, za pomocą którego wysyłamy żądanie, które wygenerował L L M do bazy danych, tak żeby było ograniczone ono tylko do operacji do odczytu. Też nie, nie chcielibyśmy, żeby L L M bazował na, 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 na gołych danych, tylko miał dedykowany widok, z którego może, może te dane wyszukiwać. No i takie rozwiązanie oczywiście zaimplementowane poprawnie wymaga odpowiedniego monitorowania wysyłanych promptów do L L M-a oraz odpowiedzi modelu, tak żebyśmy byli w stanie wykonać jakąś detekcję anomalii, o, która, która zachodzi w systemie, także od tego nie uciekniemy. Tak, no i ostatnim problemem, takim dosyć popularnym jest, są stałe wartości w zapytaniu. No i oczywiście użytkownicy, z uwagi na to, że często użytkownicy są ludzie, w ogóle ludzie są leniwi, a piszą skrótowcami, No to te skróty nie mają odzwierciedlenia w bazie danych. No i jeśli będziemy chcieli wygenerować um, takie zapytanie przy pomocy modelu, no to model po prostu weźmie ten skrótowiec i, i, i wrzuci go w, w zapytanie S Q L-owe. No i zapytanie S Q L-owe tak sformułowane, tak sformułowane, tak sformułowane na tej bazie danych, e, mimo że jest jakby logicznie poprawne, no to nie zawiera odpowiednich stałych wartości, które umożliwiły, umożliwiłyby nam e, pobranie wyników, które nas interesują. No i tak, żeby temu zaradzić, no to musimy wyodrębnić te stałe wartości tekstowe z zapytania S Q L-owego i policzyć dla nich zanurzenia. A, a oczywiście wcześniej musimy mieć zbudowany indeks z zanurzeniami wartości, które się znajdują w danej kolumnie, w danej tabeli i następnie liczymy sobie mm, dystanse między, między tymi, tymi zanurzeniami i na podstawie, na podstawie tego zwracamy najbardziej prawdopodobne rozwinięcie tego, tego skrótu, które użytkownik wpisał w zapytaniu. No i tak podsumowując problemy tekstu S Q L-a, no jest to niepoprawna generacja zapytań S Q L-owych, zarówno składniowa, jak i semantyczna. Brak wiedzy domenowej umożliwiającej złożenie bardziej złożonych zapytań, ryzyko nieuprawnionej modyfikacji danych oraz skomplikowane schematy uniemożliwiające poprawne skonstruowanie zapytania S Q L-owego. Tutaj może o tym za dużo nie powiedziałem, ale, ale chodzi o to, że jak mamy zdefiniowany schemat bazy danych, no to jeśli jest to bardzo duża schema, no to często um, nawet my jako ludzie mamy problem z, ze zbudowaniem odpowiedniego zapytania, ponieważ nie wiemy, które kolumny łączą się z, z którymi w danych tabelach, jak możemy je łączyć. Różnie one są nazwane, co powoduje, że modele też mają problem z, z odpowiednim a, złożeniem takiej logiki biznesowej. A, błędna obsługa stałych wartości tekstowych w zapytaniach a, i co za tym idzie, złożona ekstrakcja argumentów do wyszukiwania semantycznego, a, ponieważ um, jak mamy, jak mamy tą S Q L-kę wygenerowaną przez S Q L-a, no to musimy potem jakoś dokonać ekstrakcji tych argumentów, żeby później je preprocesować. I to jest dosyć złożone, a wymaga dodatkowego wysiłku ze strony programisty, żeby to obsłużyć. No i tak e, możemy przejść do wniosku, e, który mieliśmy, do którego doszliśmy w DeepSensie. Czyli może L L M-y nie powinny pisać S Q L-a w ogóle. E, jest to dosyć odważne stwierdzenie, ważny wniosek. E, a co za nim idzie? Idzie za nim pomysł, że może powinniśmy połączyć deterministyczny i probabilistyczny interfejs, o których mówiłem na początku. I co to dokładnie oznacza? O, może powinniśmy zaadresować ten problem takim konceptem, taką koncepcją, którą, o, którą wymyśliliśmy w DeepSense, czyli szablonami zapytań. Jak one działają? Podobne pytania często możemy pogrupować, ponieważ użytkownik tę samą intencję jest w stanie wyrazić w wiele różnych sposobów. Może używać skrótowców, może używać półzdań. Zawsze chodzi o to samo, więc, więc możemy, możemy tutaj je pogrupować. I każdą grupę obsługuje jeden szablon zapytań. Każdy szablon można sparametryzować, więc mamy tutaj pewną dynamikę i możemy traktować te szablony jako narzędzia, które są dostępne do L L M-a, więc L L M będzie mógł sobie wybrać spośród tych szablonów, który szablon najbardziej wydaje się najbardziej sensowny, do wybra- który szablon jest najbardziej sensowny do odpowiedzi na dane pytanie, które zadał użytkownik. No i tak jak wybór takiego szablonu działa, no to mamy, mamy prompt, który jest bardzo zbliżony do tego tekstu S Q L-owego i tutaj przedstawiamy modelowi nie tyle schemę tabeli w bazie danych, a interfejs taki w postaci, w postaci metod Pythonowych, co model może zrobić i jak może te, te metody sparametryzować, żeby odpowiedzieć na to pytanie. No i po wysłaniu takiego promptu dostajemy wywołanie, dostajemy wywołanie funkcji, która, która powinna odpowiednio, która powinna odpowiednio obsłużyć, obsłużyć to pytanie. No i jak wygląda budowanie S Q L na podstawie szablonu? No to później, jak już mamy tę funkcję, którą wygenerował nam, nam L L M, no to już mamy takie podejście bardzo, bardzo twarde, inżynieryjne, czyli dokonujemy translacji na już konkretną, na, na, na już konkretne zapytanie S Q L-owe, które jest zdefiniowane przez programistę wcześniej i odnosimy i, i mamy jakby dostęp do danych, które użytkownik wskazał w pytaniu. Więc możemy w ten sposób generować dosyć skomplikowane zapytania S Q L-owe. Znaczy model może generować, generować zapytania S Q L-owe za pomocą bardzo małej ilości tokenów. No i korzyści takiego rozwiązania są takie, że jest bardzo łatwa ekstrakcja tych argumentów, ponieważ model sam parametryzuje te metody, więc, więc mamy później dostęp do, do tych, do tych argumentów z poziomu kodu i możemy bardzo łatwo wykorzystać wyszukiwanie semantyczne, żeby zaadresować ten problem ze stałymi wartościami w zapytaniu.
Niwelujemy praktycznie ryzyko wstrzyknięcia kodu S Q L-owego i do, mamy bardzo dobrze określony schemat danych wyjściowych, ponieważ programista definiuje, na jakiej schemie działamy w danym widoku. Także jest to tak od strony programistycznej bardzo wygodne, żeby działać właśnie na takich szablonach. No ale właśnie, co jeśli pytanie jest bardziej złożone? Możemy zapytać o kilka rzeczy w jednym pytaniu. No i wiadomo, jakby pisanie jednych szablonów pod, pod każdy taki, taki przypadek jest, jest dosyć żmudne, więc mm, mamy zaimplementowaną logikę, czyli operacje boolowskie, które, które, które wspieramy i pozwalają one nam łączyć różne szablony logicznie na podstawie tego, na podstawie wymagań zdefiniowanych w pytaniu. I to się skaluje już o, o wiele lepiej. Tylko zmienia się troszeczkę budowanie takiego S Q L-a, ponieważ budujemy go już wtedy na podstawie drzewa składniowego. I tutaj, co, co jest bardzo fajne, no to możemy użyć wbudowanego modułu A S T z Pythona, który nam, do, do, który dokonuje nam translacji tego, tego kodu, pseudokodu, który wygenerował nam, nam L L M i, i możemy go, go sparsować na właśnie takie drzewo składniowe i później e, idąc w dół z tego, e, idąc e, od, e, od korzenia w dół możemy zbudować sobie takie skompliko-, bardziej skomplikowane a, zapytanie S Q L-owe. Um, Ok, są jeszcze pyta-, zapytania analityczne, czyli użytkownik nie tylko chce filtrować dane, ale może na przykład też zapytać o średnią, e, średni wiek e, klientów, albo będzie chciał policzyć klientów, albo policzyć jakąś bardziej skomplikowaną metrykę na, na zgrupowanych danych. I to też możemy zamodelować takim szablonem, który odpowiednio nazwiemy. I on będzie nam modyfikował nie, to, nie, nie tyle tą klauzurę where, co, co już um, faktyczne, faktyczne zapytanie, um, faktyczną klauzurę select. No i oczywiście możemy generować bardziej złożone zapytania, czyli możemy filtrować i, i pytać o jakieś metryki. No i wtedy mamy dwa kroki. W pierwszym kroku identyfikujemy, o które dane pyta użytkownik, czyli generujemy filtry, a później w drugim kroku identyfikujemy, czy, czy użytkownik chce jakąś metrykę, czy po prostu same dane i na podstawie tego generujemy szablon pod to i sekwencyjnie później robimy egzekucję na tych szablonach. I budowanie S Q L-a dla takiego zapytania złożonego wygląda w taki sposób właśnie, że tak jak mówiłem, sekwencyjnie na początku robimy ewaluację na tych, na tych filtrach, później na, na agregacjach i to się tłumaczy na takiego fajnego S Q L-a.
No i oczywiście w DeepSense sforma-, sformalizowaliśmy sobie to, to podejście, nazwaliśmy je I Q L, Intermediate Query Language. I tak jest to, jest to język zapytań, który jest, jest bardzo prosty. I możemy go bardzo łatwo zidentyfikować jako szybki, tani. Jest niezależny od źródła. My mówimy teraz tutaj o relacyjnych bazach danych, czyli budowaniu zapytań S Q L-owych, ale I Q L-a możemy sportować do dowolnego źródła danych, a na przykład do grafowych baz danych, albo nawet jakichś endpointów restowych, także, także nie musimy się ograniczać tylko do baz danych per se, co jest, myślę, dosyć ciekawe. I mamy out of the box enkapsulację wiedzy domenowej, ponieważ no jakby deweloper de-, definiuje sobie te szablony, więc on zna już, ma, ma już jakąś wiedzę domenową i może zamodelować system z tą wiedzą domenową dla L L M-a, co jest dosyć użyteczne. Ok, no i um, to nasze podejście um, zostało odzwierciedlone w takim frameworku, który jest open source, który dumnie nazwaliśmy dbally. Um, tutaj jest screen z, z naszej strony internetowej, um, na którą Was serdecznie zapraszam. A jak e, taki RAG wygląda z dbally, no to tak jak mieliśmy text to S Q L, tak teraz mamy text to I Q L, czyli generujemy pseudokod dla do querowania bazy danych. Później już za pomocą naszego kompilatora budujemy zapytanie S Q L-owe, no i wykonujemy egzekucję i dostajemy rezultaty dla, dla naszego modelu do kontekstu. Jeśli chodzi o funkcjonalności, to aktualnie wspieramy zaawansowaną filtrację danych w postaci chainowania operacjami boolowskimi. Mamy obsługę zapytań analitycznych, wyszukiwanie semantyczne na argumentach funkcji i mamy otwartego P R na kontekstualizację zapytań, który, mam nadzieję, niedługo zostanie zmerdżowany. Także będzie można jeszcze dorzucać kontekst, na przykład kim jest użytkownik, który zadaje pytanie, co jeszcze bardziej jakby uelastyczni nam system. A jeśli chodzi o integrację, no to integrujemy się z wszystkimi L L M-ami. Na ten moment myślę, że z wszystkimi. A wspieramy na pewno ponad stu vendorów najpopularniejszych, wiadomo, OpenAI, jakieś endpointy Hugging Face'owe, Anthropic. A jeśli chodzi, mamy, mamy zaimplementowany mod-, moduł audytowy, który pozwala nam śledzić wywołania, mm, śledzić zapytania do L L M-a i tu wspieramy em, rozwiązania od LangChaina oraz OpenTelemetry. A jeśli chodzi o, o bazy danych, no to wiadomo, wspieramy wszystkie relacyjne bazy danych, e, jakiś Postgres, Snowflake, GraphQL jeszcze nie, ale mamy, mamy w planach integrację z GraphQL-em też.
Jeśli chodzi o, ba o bazy wektorowe, Chroma Faiss z od Mety, Weaviate w planach, mamy ambitny roadmap, także, także pracujemy nad tym. Jeszcze mamy w, w planach Qdranta i Milviusa, także, a, także tak, dużo się dzieje. A, tak, no i zapraszam Was na stronę internetową, tutaj jest link. Pierwszy link to jest link do strony internetowej, a drugi link to jest link do dokumentacji, na której dowiecie się trochę więcej o tym, czym jest I Q L. Starałem się przedstawić taki bardzo, bardzo ogólny zarys. Tam mamy bardzo dużo przykładów w kodzie, jak, jak, jak to zamodelować, więc jeśli jesteście programistami i macie problem z text to S Q L-em, no to na pewno Wam te tutoriale pomogą. No i mamy kod źródłowy, który jest open source na GitHubie, także zapraszam do sprawdzenia. OK, i podsumowanie, takie bardzo ogólne. RAG działa lepiej dla samego modelu, RAG działa lepiej od samego modelu. RAG dla ustrukturyzowanych danych wymaga pewnej formy tekstu S Q L, nie musi być to tekstu S Q L, a także nie trzeba się do tego ograniczać, można testować też inne podejścia. Sam tekst S Q L jest trudnym problemem, a, a wyszukiwanie semantyczne jest bardzo ważne, jeśli pracujemy właśnie z, z pytaniami od użytkownika. A, a jeśli chodzi o samego tekstu I Q L-a, no to jest rozwiązaniem pośrednim, a, który łączy właśnie determinizm z probabilistyką i adresuje w, tym, w ten sposób pewne problemy z tekstu S Q L-em. Ok, po lewej, po prawej stronie jest moje zdjęcie sprzed roku, a po lewej a moje social media. Jeśli jesteście zainteresowani moją pracą, no to zapraszam do sprawdzenia. Dziękuję bardzo.